Drodzy przyjaciele Polacy, takie coś kupiłem. Antybakteryjny żel do rąk, działa bez użycia wody i tak dalej. Wszystko niby dobrze. Ja już tutaj znalazłem takie przyklejone. Jurek, przytrzymaj. Takie w sklepie, nie pamiętam w jakim. Bardzo tanio. Tu jest po rusku napisane Aloe vera i to jest maść do usunięcia włosów, do depilacji dla mężczyzn. Wyobrażacie sobie? Bądźcie czujni.